trzydziestego pierwszego marca po raz kolejny przed ratuszem stanął mobilny punkt poboru krwi. Tym razem krwiobus był tłumnie oblegany przez osoby, które odpowiedziały na apel rodziny Basi Kaczmar. Młoda kobieta wciąż walczy o życie po bardzo ciężkim udarze.
No jest to, żeby pomóc Basi i nie tylko Basi, bo to jest akcja nie tylko dla Basi, tam jest ludzi bardzo dużo, który, którzy potrzebują tej krwi. No i też no, lekarze tego potrzebują, tak, bo to jednak idzie tego, ja przez ostatni okres obserwowałem to wszystko, byłem przy tych Basi, przy, przy Basi, przy tych innych osobach, człowiek widział to wszystko, także tego naprawdę idzie dużo i, i dziękuję, że tutaj, tutaj jest bardzo dużo ludzi. Już patrzę, że nawet nie pobierają tej krwi, już nie chcą dawać deklaracji. No ale no mówię, no to jest potrzebne, potrzebne jest dla, dla tych ludzi.
Akcję wsparły kętrzyńskie morsy.
Zostaliśmy poproszeni o y, pomoc w organizacji tej zbiórki krwi, żeby było jak najwięcej ludzi. Jesteśmy organizacją, stowarzyszeniem, y, który ma już prawie pięćdziesięciu członków, także jest nas dużo. Mamy bardzo dużo sympatyków, ludzi, którzy często się z nami spotykają. Nasz odzew na Facebooku i słownie, jak widać, jest bardzo duży. Nie tylko nasz oczywiście, ale spotkaliśmy się z ludźmi tutaj, których zaprosiliśmy do wzięcia udziału w tej akcji i cieszymy się, że tak dużo osób odpowiedziało na nasz apel. Kętrzyn to nie jest duże miasto, znamy dużo osób. Tak, jesteśmy, my same morsy jesteśmy z różnych y, środowisk. Tak, y, ja osobiście znam męża Basi. Y, pracuje on w, na poczcie. Mamy wśród naszych członków y, listonosza, który również y, pracuje, współpracuje między nim, y, z nim bezpośrednio. Nie jeden właściwie listonosz. Y, I znamy się tak, jak odpowiedzieliśmy na ten apel. Znamy też członków krwiodawstwa ze Straży Granicznej. No i to tak się szybko potoczyło.
Mhm. Czy wierzycie w to, że Basia wróci do nas? I
Oczywiście, że wierzymy, że Basia do nas wróci. Będziemy wspierać tą akcję i każdą następną, jeżeli chodzi o pomoc, jeżeli ktoś nas o to poprosi, oczywiście. Wierzymy, wiara czyni cuda, Basia wróci do nas, ma do, dla kogo żyć i na pewno zrobimy wszystko, żeby jej w tym pomóc.
Tego dnia zarejestrowano pięćdziesiąt osób, które oddały ponad siedemnaście litrów krwi. Dlaczego pan zdecydował się oddać krew?
Bo trzeba y, pomagać ludziom, którzy tej krwi potrzebują.
A słyszał pan o dzisiejszej akcji, że jest to krew dla, y, między innymi dla Basi z Kętrzyna?
Nie, nie słyszałem, ale jeśli pomożemy Basi, to bardzo się z tego cieszę.
Mhm. A y, długo pan oddaje krew, czy to pana pierwsza taka...
Nie, ja już daję krew od... No troszkę oddaję. Od dwa tysiące trzynastego roku, także już leci trzeci rok, jak oddaję tą krew. I w porządku, będę dalej wspierał takie akcje. Są pożyteczne i potrzebne.
Dlaczego stoicie w kolejce?
Stoimy, żeby oddać krew.
A dlaczego chcesz oddać krew?
Bo uważam, że w ten sposób mogę komuś pomóc.
A czy słyszałaś o dzisiejszej akcji, że jest to między innymi dla Basi y, z Kętrzyna?
E, Widziałam akurat na Facebooku, był był udostępniony plakat, ale powiem szczerze, że dokładnie się nie wczytywałam, ale wiem o tej akcji.
A długo już oddajesz krew, czy to twoja pierwsza akcja?
E, Drugi raz oddaję krew. Dzisiaj drugi raz.
Uważasz, że warto oddawać krew?
Myślę, że tak.
Dlaczego?
Myślę, że są ludzie, którzy tego bardzo potrzebują. A może też się przytrafić mi, tak, że ja będę tego kiedyś potrzebowała. Tak samo ktoś może też tego potrzebować.
Jaka jest szansa, że y, pana żona Basia wróci do zdrowia? Co, potrzeb- co możemy jeszcze zrobić dla pana?
Znaczy się, no, ciężkie pytanie to jest y, modlić, żeby ten mózg ruszył. Tylko to. Bo już lekarze zrobili, co mogli zrobić, także po prostu się modlić, żeby ruszył mózg, żeby odzyskała świadomość i wyszła ze śpiączki.